Dobra gra.
Typowa sytuacja, gdy ktoś nie potrafi przyjąć przegranej na klatę.
No nie mam gnoje. A ty lubisz mięso z twojej dupy?
Co to są w ogóle za dźwięki jakiejś z innej planety chyba? Może on próbuje coś powiedzieć nam w innym, nieznanym nam języku? No to jest myśl.
Już ty ze mną się śmieją? No co? Na kilofy mnie bierzecie?
No bo kurwa.
A to brzmi dosłownie jak jakiś dinozaur z prehistorii. Jednak chyba nie wszystkie wyginęły.
Coś do powiedzenia do Dezi to ziomal. Byliście kiedyś w szpitalu, małe bambiki? Byliście?
No byłem, Mia miałem...
Żeby was, No byłem. żeby was, żeby was kopnęli.
Ale by... no jak się urodzi... Jak się urodziłem, to byłem.
No właśnie, bo byłeś głupi.
Jesteś jego moc.
To jest jednocześnie śmieszne, ale z drugiej strony to tak nie do końca.
Cieszynka, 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 mała cieszynka, duża cieszynka.
Jeżeli to...
Jak toksycznym graczem trzeba być, żeby wygadywać takie rzeczy? Moja diagnoza jest taka. Natychmiastowa przerwa od Fortnite, bo stan może się pogarszać. A teraz muszę się wam do czegoś przyznać, widzowie. Przez całe swoje życie byłem w błędzie. Zwyczajnie byłem w błędzie. Bo ja już myślałem, że słyszałem naprawdę głośne rage w Fortnite, ale to? Tego nie da się opowiedzieć, to trzeba po prostu zobaczyć. Ja nie wiem, co tam się stało, ale obstawiam, że klawiatura to tego już nie przetrwała. Pamiętajcie też, moi drodzy, żeby nie denerwować się przy grze Fortnite. Trzeba być oazą spokoju, wyciszonym kwiatem lotosu na spokojnej tafli jeziora. Jeżeli nie zaśmiejecie się chociaż raz podczas tego nagrania, no to e, ja normalnie pakuję walizę i wyjeżdżam z tego YouTube'a. Nie no, tęskniłbym za wami, ale zobaczcie to mistrzowskie disowanie.
Odzywa się chłop, który gra na PlayStation cztery za tysiąc złotych, a ja gram na komputerze za dziesięć koła. Pokczam dla ciebie, dzieciaku.
Na, ko- na kompie z liścia, który kosztuje jedno złote, to mordy zamknij.
Jeden złoty weź, jeden złoty, to ja mogę twoją rodzinę familiarę zamknąć.
Mm, Jedne złote to twój stary kosztuje i ty, i twoja cała rodzina.
Nie no, teraz to ja już naprawdę zwątpiłem. Gdzie są rodzice?
Dobra, Marek, twoi koledzy to są nie warci.
Nie, no.
Ja to w jego wieku takich słów nie znałem nawet.
Ej, wiesz, że teraz ten filmik wysłałem twojej mamie, bo to mam wszystko nagrane, nie?
I powinieneś wysłać, oj powinieneś. Może to by coś chociaż dało.
Ale nie znasz mojej mamy, ty frajerze.
Znam twoją mamą, znam twoją mamą.
A ty co, co, masz małego gadać? To mogę z twoim starym na twój temat.
No. Mhm. Pogadać to ja mogę z swoją mamusią na twój temat, jak się wyrażasz w internecie.
Wszędzie można spotkać takich graczy, czy to w Brawl Stars, czy w Fortnite, czy w C S G O, no ale po co się tak disować? Po co? Po co psuć komuś dzień i sobie jednocześnie? To jest pytanie, na które serio chciałbym znać odpowiedź. Możecie napisać mi w komentarzu odpowiedź na to pytanie. Może wy mi pomożecie. Boty wyzywające się od botów. No tego jeszcze nie grali.
Jesteś największym botem. Jak wiem. Dobra, powtarzasz się jak twój stary w urzędzie o pracy.
No i ja się do tego przyznaję.
Dobra, to akurat było dobre. Tutaj, tutaj masz ode mnie plusika.
Dobra, ty matki nie masz i starego. Jesteś, mieszkasz w domu dziecku.
Starego nie. Dobra, jesteś botem największym.
Nie powtarzaj się tak jak staro praca, okej?
Dziecko. We, kurwa, dalej.
Wyrelowowany rewolwer. Wyrelowowany rewolwer. Twoja stara tylko para. Twój stary.
Rabarbar, łatwo z tobą. Rabarbar.
Ja nie wiem, co siedzi w ich głowie i chyba nie chcę wiedzieć, bo okaże się, że jest tam tylko przeciąg i nic tam dosłownie więcej nie znajdę. Nic. A jeżeli wy macie nagrania do takich odcinków, no to wiecie, co robić. Wysyłajcie mi filmy w prywatnej wiadomości na moim Instagramie, do którego link oczywiście jest w opisie. Dzbanus Pospolitus. Tutaj będziemy w stanie zaobserwować te rzadkie i nadzwyczaj nerwowe osobniki. W swoim naturalnym środowisku, czyli w grze komputerowej o nazwie Fortnite Battle Royale.
Nie umie się odezwać, bo jest takim biedakiem, że
Idę go porobię, bo mnie tak wkurzył. No i spadłem przez niego, że on mi cheatuje normalnie i gra. To jest tym chłopem.
Ta, gość się włamał na jego kompa i od razu gra mu się zepsuła. No ja już widzę, jak on to robi.
Spamcie, spamcie, spamcie! Dostał! Dostał minus... Le będzie leżał chyba. Kurde, bo ja go nie zabiłem, w nocy byłem!
Co za debil! Co? Cytuję!
On cię jeszcze porobi, to jest niemożliwe, co jest?
Nie! Co za debil! Chyba to w ogóle...
Jeżeli ktoś jest lepszy od ciebie, no to wiadomo, no musi oszukiwać, no nie ma innej opcji po prostu. No tytuł dzbana odcinka leci zdecydowanie do nich. Gratulacje, gratulacje, po odbiór nagrody zgłoście się do swojej mamy, która przyłożyła wam lód na głowę, bo nic innego wam już nie pozostało. Ale to jeszcze nie koniec, bo mam jeszcze jednego asa w rękawie. I właśnie teraz go wyciągam.
Dobra, zamknij się! Zamknij się. Ta twoja stara.
No, twoja stara, twoja stara, coś jeszcze?
No. Mhm. Tak.
Ta twoja stara ubiera plecak i udaje Transformersa.
Może i mam dwadzieścia dwa lata, ale nadal bawią mnie takie rzeczy i chyba nigdy nie przestaną mnie bawić. <laughs> Udaję Transformersa, dobre, oj dobre.
No okej.
Gram z tobą jeden na jeden, czy się boisz? Jesteś nieogarniętym dzieciakiem i nic więcej.
Mhm.
Normalnie trafił swój na swego, ja tylko przypominam, że dorosłym staje się po osiemnastce, także jeszcze trochę chyba musicie poczekać. Niemniej no beczunia konkret z tych ziomeczków.
No gościu, ile masz lat?
Więcej od ciebie.
No i tak dobrze, i tak dobrze wiesz, że cię zjadę do zera.
jedenaście.
Ja mam czternaście, także no ty jedenaście I Q. Ale dobra, dobra, zobaczymy.
Humor poprawiony, także dzięki.